Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Oczywiście z tej strony Pietro. Po kilku dniach przerwy wracamy do przygód z Battlefield 4 i tym razem lądujemy na jednej z map z podstawki, czyli Oblężenie Szanghaju, siadając za sterami czołgu M1 Abrams, w którym to w ostatnim czasie spędzam najwięcej chyba godzin. Materiał nagrywano oczywiście w 1080p w 60 klatkach na sekundę, czyli wszystko dla Waszej wygody. Mam w zapasie jeszcze jeden filmik z map Fabryka 311, który pojawi się zapewne w poniedziałek lub we wtorek po południu. Tymczasem, cóż, ja życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia niebawem.
Znaczy na A jest duża bitwa z tego, co widzę. A na C to już w ogóle jest burdel totalny.
Aż tak to co, cofamy się, czy?
Ale tak, kurde, teraz wjechałem. No, A jest przejęte, więc wypadałoby chyba się cofnąć.
No jasne, gość dostał ode mnie 3 razy z BTR-a i gość go dobił, a ja żadnej asysty. Bardzo ciekawe.
Będzie hejt, będzie hejt.
Denerwuje mnie takie coś, bo rzeczywiście to jest naprawdę bardzo uciążliwe.
A ja mam kamuflaż, kurde, zimowy na takiej mapie. Pozdro.
Ja cały czas muszę ustawiać praktycznie za każdym razem jak wchodzę do gry. No, nowy kamuflaż muszę ustawiać.
Się wycofuję.
Aha, ty zajeżdżasz ich od drugiej strony, tak?
Staram się.
Dobra.
A, tu Helka jest ten, transport, ta bojowa, szturmowa.
Gdzie?
Kurde, nie trafiłem.
Widzę, ale jest za wysoko.
Jest! Ciężkie uszkodzenie.
Dobiję ją.
Dobij ją. Pięknie.
Za późno.
No właśnie mi pokazało się, że zniszczenie pojazdu nastąpiło.
Potrzebujesz tam pomocy, czy sobie radzisz?
Na razie chyba żyję. Znaczy... Żyć żyję. Pytanie w jakim stanie. Żyję, ale żyję.
Zaskakują. Zaskakują.
Czy domyślam się, że nad... Dobra, zniszczenie pojazdu, dwóch zabitych w czołgu.
Masz tam, dobra.
Dobra. Dwóch padło. Trzech padło.
Jeden bieg na górę.
Już nie. Padli oboje.
O Jezu, wjechałem i nie mogę wyjechać.
Na B jest czołg. Jadę na B.
No ja też, tylko się obrócę jakoś.
Wow, niepotrzebnie wystrzeliłem.
Nie, ten czołg jest pusty.
To tym bardziej trzeba go rozwalić, żeby go nie przejęli.
Nie, to ja go wezmę dla siebie.
No to bierz.
Hihi. Ktoś mi go zabrał, no jest.
Dobra, B mamy. Od drugiej strony, B od drugiej strony będzie atakowane.
No właśnie mi zabrali tego czołga.
Grunt, żeby nie oddali.
Bez sensu. Bo jeszcze BTR-kę straciłem. I namodziłem sobie.
Ciony, ciony, mudzin.
No praktycznie trzech z Afriko.
Bo będziesz mieć poniżej jednego gościa, z tego co widziałem, na mapie widziałem. Przed tobą dwóch. Widzisz ich?
Zdjąłem jednego, jeszcze dwóch.
Kurde, aj!
Jeden uciekł, biega za tobą.
Ja niszczę tu łódź szturmową.
Aj, uciekli mi.
Kurde, to żem sobie ją poniszczył. Ktoś mi ją zdjął.
No mi też zdjęli tego ostatniego.
Ciężko się, powiem ci, jeździ po schodach tym czołgiem.
No fajnie, mam 10 do 1, a ty 13, jeszcze lepiej. Kurde, jeszcze mam karabinek beznadziejny. Kto mi go zdjął?
Ja? Chyba. Chyba ja. Aczkolwiek pewnie nie jestem.
O, biegnę z powrotem.
Tutaj chyba paru żem skosił.
Na dachu siedzą i ostrzeliwują pojazdy.
Na dachu... Aha, z drugiej strony gruzu są. Dobra, ja stąd spadam. Cieszę się, się uda.
Wiej, wiej.
Wow, mina!
Mocno oberwałeś?
Tam 30, zostało mi 30% życia, jeszcze żyję.
To prawie nic.
Tam. Kolega mi pomagał w naprawie. Okazuje się, że o, czołg podjeżdża. Niamciu.
Brakło mi całkowicie amunicji.
Spoko, ja jeszcze mam, kurna. Tyle pocisków, że mogę.
No, podebrałem jakiegoś LKM-a. A, zajęty jesteś.
O, rozwalili czołga mi, no niech to szlak. A to pech. Coś tu jeszcze chyba jest nad nami bodajże.
No jest, tutaj biega po tym. Po suficie.
Helka zwiadowcza tu gdzieś lata, czy ta transportowa. Ta i na dachach są prawdopodobnie.
Na dachach siedzą. LKM mi właśnie stamtąd spadł.
Oj, dostałem. Spadam stąd, dostałem. Znaczy jeden strzał tylko wprawdzie, ale wolę nie ryzykować.
Uuu, pocisk manewrujący.
Dostałeś?
Ta, manewrującym właśnie. A skąd są te pociski manewrujące?
Ciony, ciony, mudzin. Dowódca.
Dowódca ma takie?
Prawdopodobnie dowódca. Prawdopodobnie dowódca. No chyba tak mi się wydaje. Nigdy, nigdy dowódcą nie grałem, więc nie wiem. Kurna, A znowu przejmują, bo wracam na A.
Aha. A przyjmują? No jestem na A. Właśnie dojeżdżam.
Jest kilku.
Nie widzę ani jednego jak na razie.
Prawdopodobnie są na parkingu. Albo na dachu, cholera wie.
BTR-ka już jeździ na górze.
Na górze, dobra.
Ale tu jest ten podjeżdża. Podjeżdża czołg. Widzę go na minimapie.
Oj, oj, oj. Gdzieś tu, o, gdzieś tu transportowa helka była, widzę.
Jest od prawej twojej.
Widzę, widzę, ale za wysoko, ja jej nie dosięgnę lufą.
Prawą górę. Ja jej nie widzę teraz.
Kurna, niedobrze. Dobra, kij z tym. Trzeba ten punkt przejąć.
No chodź na A. Co się dzieje?
Dobra, jestem na A.
Zrobię ci miejsce trochę.
Nie, spokojnie, bo nie możemy być tak skupieni, bo jak podsadzą C4, to rozsadzą nas dwóch, nas obydwóch. Z prawej strony punktu A masz gościa, mamy gościa przy tym, przy ścianie.
Dobra. Wiem, wiem. Podjeżdżam tam.
I helka. Znaczy helka, chciałem powiedzieć łódź.
Lepiej. Łódź. Oj, chyba jak zdjąłem.
Noż kurde! Asysta, ja chciałem go zabić. Sucz.
Jeden wyskoczył, w wodzie płynie.
Ta? Już nie. Znaczy nie zdążyłem go zabić, ktoś inny to zrobił. Wychęczono mnie.
No, na górze nad tobą łaził jeden, już zdjęty.
Oj, oj, oj. Drifty na schodach to niedobrze.
No to jedziemy po schodach w dół. Uiii. Po drugiej stronie mamy BTR-kę.
Ta, piechoty jest od cholery, przede mną nawet.
Dostała jedna.
Nawet przede mną jest piechota, uwaga.
Jeden raz. Spudłowałem.
No, o, przede mną jest piechota z tego co widzę. Dobra, zobaczymy.
Ja zniszczyłem, 3 razy trafiłem w nią i ani nic nie dostałem.
Próbuję. A, tu piechota była. Dziwna sprawa.
Co, mam jakieś lagi, takie błędy dzisiaj duże? Trzeba wjechać po schodach za tobą.
Kurde. Ja obserwuję tutaj w okolicy, ale... Przeciwnika widzę na mapie, ale nie widzę...
Oni na dachach siedzą. Dokładnie. Bo oni z góry tam strzelają, ich nie zobaczysz, nie?
Na dachu, nie? Oj! Oj, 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 chyba mina.
Oj, ale ci efekt zrobiło.
C4, C4, C4.
Gdzie?
Prawdopodobnie C4 mi zrzucili. Prawdopodobnie.
Transportowa nad nami.
Ta. Wysoko, za wysoko.
Nie dosięgnę.
Nie dosięgnę. Spadam stąd, jeśli mi się uda oczywiście.
To ci robi miejsce, no. Dawaj. Dostałem. Chyba z rakietki. Drugi raz. Muszę wiać. No, w ostatniej chwili włączyłem obronę aktywną, bo by było po mnie.
No ja też. Byłem już namierzany byłem. Ja się wracam, muszę się naprawić konkretnie, bo mam tylko pół zdrowia. A z kolei A jest przejmowane przez naszych chłopaków, więc nie jest tak źle.
No, pocisk manewrujący. Jezu, ale ja mam pecha. No nic, czekam. Gdzie jedziemy? Choćby odbijemy.
A B jest B znowu przejęte jest.
No właśnie przejęli, jak ja się naprawiałem i pocisk mi rzucili.
Dobrze. Dobrze. Wow, mina! Znowu, nie spotowałem, po co? Robocik, do mnie jedzie robocik, widzę.
Rozwaliłeś robocika?
Fuck! Muszę stąd spieprzać, muszę stąd spieprzać!
Pomóc ci?
Nie, może się uda uciec. O, cicho, jeszcze trochę. Dobra, uciekłem chyba. Teraz tylko muszę się naprawić. Gdzie już się naprawiłem? Kurde, jeszcze nie?
Ulala.
Dobra. Być gotów.
Cały czas kampią na górze i dopóki nie wyczyścimy góry, to oni będą nam skakać na dół cały czas.
Wow. Mówisz o A czy o B?
Kurde. Aż ja się aż boję wjeżdżać, cholera, bo jak mi
Szturmówka jedzie w twoją stronę. Znaczy się leci w twoją stronę.
W sensie helka szturmowa.
Tak, tak. Widziałem tylko zarys. Joj, wcisnąłem sobie aktywną.
Obserwuję. Aha, dostaję z góry. Spadam stąd. Tu to jest...
Szukam jej, szukam jej, ale jej nie widzę.
A dostałem RPG-iem po prostu. Znaczy nie żyję, ale dostałem RPG-iem po prostu z A, nie?
Aha, RPG. Ja sobie niechcąco aktywną włączyłem. No jest.
No to poczekaj aż ci się zregeneruje ta aktywna.
Musiałem do tego uciec.
A jest znowu nasze.
Ktoś podbiega.
No B3. Oj, helka transport szturmowa. Dostała! Ciężkie uszkodzenie, dziękuję.
Ja też.
Dostał!
No ja też. Wow, z góry, z góry walą.
No. Papaczki. No zaraz się skończy runda.
Znowu dostałem. Już teraz im nie ucieknę. Uważaj! Ło!
Spoko, widzę. Z dachu napierdzielają.
W ostatniej chwili. No mówiłem właśnie.
Dobra, koniec. Oh.
No, 15 do 3, nie najgorzej. Kurczę, przez ostatni tydzień o 6 punktów sobie KD podbiłem. Nie najgorzej. To tam u ciebie tak ktoś wierci?
18 do 1, wow. No, u mnie.